Co ma pani na sobie?
Mój płaszcz.
Biały płaszcz. Zapięty pod samą szyję.
Tak.
Przy trzydziestu trzech stopniach.
No, wchodzimy do sądu, a przynajmniej wchodzimy do czegoś, co jest, co ten sąd udaje, tak? Problem też polega na tym w ogóle w, w przypadku procesów sądowych, że one trwają, tak? Że, że przesłuchujemy świadków, że to, to jest jakiś proces, który um, jest procesem intrygującym pod jednym warunkiem, że się wchodzi w, w ten proces, albo się jest po jednej, albo po drugiej stronie, jest się bardzo wyraźnie zaangażowanym. Więc my musimy ten sąd e, zaaranżować w taki sposób, żeby z jednej strony był też dla nas jako widzów, dla nas jako teatru był interesującym wyzwaniem. Więc mam poczucie, że będziemy również czasami z tej, z tej sali sądowej wychodzili.
Gram kobietę, Katarinę Marię Schlitter. Kobietę, która została zgwałcona. Która przychodzi do sądu, wnosi oskarżenie o to, że została zgwałcona. Jak bardzo to jest trudne w takiej sytuacji, w takiej bardzo intymnej sytuacji między dwojgiem ludzi, jeżeli nagle tę sytuację ma oceniać grono ludzi, których przy tym nie było, którzy nie mogli widzieć tego, co się stało, a to, co się stało, może zniszczyć w całości ludzkie życie. Tak właściwie to niezależnie nawet od wyroku. Ludzkie życie, życie takiej kobiety jest złamane już właściwie zawsze, nawet jeżeli sprawca zostanie ukarany. To nie znika już nigdy. I to jest chyba najstraszniejsze w tego typu wydarzeniach.
Gram postać przewodniczącego. Przewodniczącego jednoosobowego składu sądowego. To jest bardzo trudna sprawa, bo w sprawie nie ma żadnego dowodu. Jest słowo przeciwko słowu. To jest albo wierzy jednej stronie, albo wierzy drugiej stronie. No i nie chciałbym być na miejscu prawdziwego sędziego, który musi wydawać taki wyrok.
Pan Tide jest oskarżony w procesie. No, bardzo majętny człowiek, troszeczkę starszy ode mnie. Czy ja mu wierzę? Jeszcze nie, nie spotkałem się z oskarżonym, który by nie czuł się e, e, niesprawiedliwie oskarżony. E, jakiś taki mamy mechanizm, że no, najtrudniejszą rzeczą jest przyznanie się do słabości swoich różnych. Ja myślę, że bardzo kocha. Ja myślę, że to będzie spektakl przede wszystkim o miłości.
Jednym zdaniem bym powiedział o, o końcu relacji. Bo mówiąc szczerze, jest, proces jest tylko takim jakimś pretekstem, który tą kropkę nad tym związkiem, czy z powodu tego, co się wydarzyło, stawia.